Hej, zapraszam dzisiaj na test na żywo. Jak widać, mam niepomalowane usta, więc dzisiaj będziemy sprawdzać trwałość pomadek. A pomadki, o których mowa, są to nowości z Golden Rose, nazywają się Vision Lipstick. Ogólnie w całym asortymencie jest dwadzieścia pięć kolorów, ja mam troszeczkę poniżej połowy, mam dwanaście odcieni, także zaraz Wam pokażę, jak one się prezentują, ale najpierw wyciągnę moją najbardziej ulubioną z tych wszystkich i jest to kolor sto dwanaście, jest taki piękny, różowy kolor. Na kamerze jest jeszcze bardziej neonowy niż w rzeczywistości, w rzeczywistości nie jest aż tak neonowy, jest rzeczywiście bardzo żywy i intensywny, ale kamera trochę jakby podbija jego neonowatość. Za te pomadki zapłacimy dziewięć dziewięćdziesiąt i jest jeszcze lepsza cena od tych poprzednich hitów Golden Rose, czyli tych matowych pomadek, które naprawdę są hitem blogosfery i ogólnie codziennego życia. Ja mam wiele kolorów i również je sobie cenię. I Wy również je lubicie, wiem, bo piszecie mi o tym często. Także zobaczymy, jak one się sprawują. A oczywiście Golden Rose wyszło w tym samym czasie również z konturówkami, które również są nowościami i one nazywają się Dream Lips, ale ponieważ konturówka przedłuża trwałość pomadki, a chcę sprawdzić, jak długo sama pomadka będzie się utrzymywać, to dzisiaj konturówek nie będę używać, nałożę samą pomadkę od razu na usta. Tak prezentuje się ten kolor na ustach, trzeba przyznać, że jest naprawdę piękny. Jeżeli chodzi o krycie akurat tego koloru, czyli sto dwanaście, to po pierwszej warstwie był taki jeszcze lekko transparentny ten odcień, natomiast drugie pociągnięcie pomadką sprawiło, że już mam jednolity, naprawdę mocno kryjący kolor na ustach. Komfort noszenia w tym momencie jest naprawdę wysoki, oczywiście po tych pięciu minutach, więc to jest taki, wiecie, jeszcze pierwszy wyrok. I no, myślę, że nie powinna wysuszać, zwłaszcza że w swoim składzie ma witaminę E. Ale zobaczymy, jak się będzie zachowywać w ciągu dnia. W tym momencie jest godzina czternasta trzydzieści, e, także zobaczymy wieczorem, jak będą te usta wyglądały. Zanim jeszcze Wam pokażę wszystkie odcienie, jakie mam, to powiem Wam, co producent mówi o tych pomadkach, żebyśmy mogli to później skonfrontować z rzeczywistością. Pomadka Golden Rose Vision Lipstick zapewnia piękny wygląd ust przez wiele godzin. Tak asekuracyjnie nie jest napisane przez ile godzin, ale my to zaraz sprawdzimy. Delikatna, kremowa konsystencja idealnie się rozprowadza, daje uczucie lekkości i zapewnia wysoki połysk na ustach. No fakt, tutaj się zgodzę co do tej konsystencji i ten połysk też jest taki mm, bardzo elegancki. Nie jest to taki wysoki połysk, jaki byśmy osiągnęły po nałożeniu błyszczyka, ale jest to taki bardzo charakterystyczny połysk dla kremowej pomadki. Wolna od parabenów formuła pomadki zawiera składniki odżywcze oraz nawilżające, takie jak masło shea, olejek jojoba oraz witamina E. I zawiera dwadzieścia pięć odcieni, także e, tak wygląda, e, także wyglądają obietnice producenta, a ja zaraz Wam pokażę, jak wyglądają wszystkie kolory, które ja posiadam. Pomadki przychodzą do nas w czarnych, prostych, plastikowych opakowaniach z okienkiem po środku. Myślę, że takie opakowania nigdy nie wyjdą z mody i są też bardzo praktyczne. Przynajmniej nie musimy otwierać każdej sztuki, żeby odnaleźć szukany kolor, zwłaszcza gdy mamy więcej niż jedną pomadkę. W opakowaniu znajduje się cztery i dwie dziesiąte grama produktu, a tak prezentuje się moja armia dwunastu odcieni.
Pamiętajcie, że mimo iż starałam się jak mogłam, to odcienie mogą się różnić zależnie od Waszych indywidualnych ustawień monitora, także weźcie to proszę pod uwagę. Tak prezentują się wszystkie kolory razem na skórze. Według producenta mamy tutaj dwa wykończenia, albo kremowe, albo perłowe. Ja natomiast doszukałam się jeszcze trzeciego, którym jest kremowy z drobinkami. Ale zobaczmy, jak każdy kolor prezentuje się osobno. sto dwa to ciekawy rudawy kolor. Formuła wydaje się kremowa, jednak przy bliższej inspekcji dostrzegam drobinki, o których mówiłam wcześniej. Nie jest ona jednak perłowa. sto trzy to kremowa pomadka o świetnym, naturalnym, lekko zgaszonym odcieniu różu, idealna na co dzień i świetna alternatywa dla odcienia nude. sto cztery to już delikatnie mocniejszy róż, także o wykończeniu kremowym. sto sześć to chłodny, perłowy róż. Mimo iż wykończenie jest perłowe, to na skórze efekt jest mało widoczny i nie przypomina w niczym tradycyjnych perłowych pomadek. sto osiem to jeden z moich faworytów, intensywny kremowy róż, prawie fuksja. Miałam dylemat, czy do testu nałożyć ten kolor, czy sto dwanaście. sto dziewięć to dość ciemny, beżowy kolor. Ma w sobie mikroskopijne złote drobinki, o których mówiłam wcześniej, jednak nie zapewniają one perłowego wykończenia. Uwielbiam takie kolory przy bardzo opalonej cerze. sto dwanaście to bohater dzisiejszego filmu. Bardzo intensywny róż wpadający w amarant. Wykończenie kremowe. sto szesnaście to róż o wykończeniu podobnym do sto dziewięć. Również ma w sobie drobinki, jednak nie są one zauważalne na skórze i nie czynią one go perłowym. sto siedemnaście to boski kremowy kolor, pomarańczowo-czerwony, a może czerwono-pomarańczowy. Obecnie bardzo modny odcień, niesamowicie intensywny. sto dziewiętnaście to głęboki kolor czerwonego wina, może odrobinę bardziej malinowy. Wykończenie kremowe. sto dwadzieścia dwa to najmniej ciekawy według mnie odcień. Typowa perła, dodatkowo w mało atrakcyjnym kolorze. Kompletnie mi się nie podoba. Na stronie wyglądał cudownie, a w rzeczywistości meh. sto dwadzieścia cztery to wisienka na torcie. Przepiękny fioletowo-różowy odcień, jakiego długo szukałam w drogeryjnych markach. Formuła cudownie kremowa. Będzie moim numerem jeden na wczesną jesień. Witam ponownie. Jak Wam powiem, która jest godzina, to mi po prostu nie uwierzycie. Także dam Wam te, powiedzmy, trzy sekundy na to, żebyście w tym momencie napisali w komentarzach, jak myślicie, jak dużo czasu upłynęło do momentu, kiedy nałożyłam pomadkę. Ile? osiem godzin? trzy godziny? Nie wiadomo. Nie sugerujcie się światłem, tylko powiedzcie mi, jak myślicie, która jest godzina w tym momencie. Tak powiedzmy raz, dwa, trzy. Ok, to ja Wam teraz pokażę, która jest godzina. Jest godzina um, prawie za dziesięć pierwsza. Także mam tą pomadkę na ustach od czternastej, tam około chyba czternasta trzydzieści było, także mam tą pomadkę na ustach przeszło dziesięć godzin. Po dziesięciu godzinach pomadka za dziesięć złotych wygląda tak, no, z jedzeniem, piciem i ogólnie takim normalnym zachowywaniem się, z gadaniem. No to ja bym sobie życzyła, żeby większość pomadek, nawet i droższych niż, niż dziesięć złotych, zachowywało się tak po dziesięciu godzinach. Oczywiście już nie mam tego nawilżenia, które miałam na samym początku, jak nałożyłam pomadkę, ale tego można się spodziewać, no bo To normalne, że to nawilżenie znika. Ja jestem po prostu pod wielkim wrażeniem tego pigmentu, bo usta mam nadal prawie że tak samo intensywnie różowe, jak miałam na samym początku. Co jest najlepsze, jeżeli kolor gdzieś stracił intensywność, to stracił intensywność po całości, a nie mam jakichś tam, nie wiem, placków na, na ustach, gdzie nie ma zupełnie koloru, albo kolor jest bardziej intensywny, także jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Zwłaszcza, że nic mi się nie wylało poza kontur, no naprawdę nie mam też tych ust jakichś strasznie przesuszonych, mam po prostu takie jakby moje naturalne usta i właściwie nie czuję nic na ustach w tym momencie, także kilka razy też mi się zdarzyło dotknąć ust tak przypadkiem, bo myślałam, że już nic nie mam, na przykład po jedzeniu, ale się okazuje, że, że mam umalowane i nawet jest to dalej widoczne. Pomadka traci już w pewnym momencie takie swoje zdolności odbijania się. Zobaczycie, już takie bardzo minimalne ślady zostają, a na ustach dalej ten pigment jest, czyli on się po prostu jakby wżera w tą skórę i naprawdę zostaje na bardzo dużo, dużo godzin. Także ja jestem jak najbardziej na tak i myślę, że same zresztą widzicie, że można spokojnie polecić te pomadki. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach na dole, który z kolorów, który Wam pokazałam wcześniej, podobał się Wam najbardziej. Dla mnie zdecydowanie ósemka i dwunastka, czy to znaczy sto dwunastka i sto ósemka to są po prostu takie moje kolory. To piękne, piękne róże. Jeden jest bardziej chłodny, drugi jest bardziej ciepły, ale oba po prostu uwielbiam. Mam nadzieję, że się Wam ten test spodobał. Już nie mogę doczekać czytania Waszych odpowiedzi co do tego, ile czasu tą pomadkę mam na ustach. Ciekawa jestem, ile daliście tej pomadce. Także dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Zapraszam Was na mojego Facebooka. Jeżeli się Wam ten filmik spodobał, to bardzo Was proszę o kliknięcie kciuka do góry. Zachęcam do subskrybowania kanału i do zobaczenia następnym razem. Pa!